Witam was <clears throat> w czwartym odcinku. O, zapomniałem z muzyką. O, e, witam was w czwartym odcinku z ósmego Cudu Świata. Jak do tej pory były o walce, tak teraz będzie o budowaniu <clears throat> nowej kolonii w miejscu, gdzie byli tamci. I odkryłem tutaj naprawdę bogatą górę, pełno żelaza i złota. Z tego wykuję tyle zbroi, że zniszczę każdego. A i jak możecie zobaczyć, wypełniłem wszystkie cele, więc wygrałem kampanię. Ale pora zniszczyć pozostałe dwa plemiona. Tutaj buduję magazyny na wszystkie rzeczy, które tutaj leżą, żeby budowniczy z tego korzystali. A później zajmę się budowaniem tutaj takiej jakby dzielnic, bo to już będzie bardziej zorganizowane miasto, a nie jak tutaj. Wszystko obok wszystkiego. Tutaj już planuję w tym miejscu taką jakby dzielnicę wojskową z kuźniami. Tutaj właśnie blisko tego żelaza. Tutaj gdzieś... Nie, zaraz, gdzie to miało być? O, tutaj, tutaj będzie ta dzielnica z żarciem. Tutaj będą hodowcy bydła. A tutaj ci od surowców. I tak wszystko będzie zorganizowane. Cywile wszystkich tutaj muszę zebrać. No tutaj, tutaj już zacząłem wycinkę i zbiór materiałów. I... Kurczę, <laughs> no i to by był chyba wyczerpany temat na ten odcinek. Ale dobra. Kiedyś zbuduję... Dobra, każę tutaj też zbudować szkołę. Jeżeli tutaj znajdę. Szkoła, szkoła... Świątynię właśnie kazałem wszystkim mężczyznom iść się pomodlić. I zanim tutaj dotarli, to jeden zginął, reszta była blisko śmierci. E, dobra. O, pszenicy. Masakra. Tutaj trzy zaprzęgi nieużywane. E, do zła... Fuck. Um, hmm. Gdzie jest jakiś kupiec? Um, no dobra, jaki z tym. Um, <clears throat> Dalej tu już zbierają, widzę, materiały do magazynów. Tu nie ma tragarza. Muszę go przydzielić.
I yy, właśnie, możecie dawać, kurwa. A czemu w ogóle mówię możecie? Mam dwóch widzów. Pod filmikiem po kilka wyświetleń. Nie, no to... Dobra, to się jakoś zrobi. W każdym razie możecie dać mi sugestie, jak tutaj mogę zagospodarować jeszcze ten teren cały. I też jeden temat. Te niedźwiedzie. To jest jakaś przesada. Tu jest ze setka niedźwiedzi w tym lesie. Jak zaatakowałem jednego, to straciłem trzech ludzi, a miałem dwudziestu. Tutaj w tym miejscu nawet możecie zobaczyć. Jedno mięsko to jeden niedźwiedź. Ile tego tutaj leży? Kurczę, masakra, ile tego tu jest. Po prostu będę musiał chyba zasadkę żołnierzy posłać, żeby je wytępić, ponieważ te niedźwiedzie są bardzo groźne. Tutaj też odkryłem duże złoże gliny, ale w porę się zorientowałem, wilki mogły mi zabić jedynego zwiadowcę, który ma sto procent doświadczenia. Dalej co? No i tutaj też wszystkim daję takie w miarę dobre zbroje. <clears throat> Na wszelki wypadek. I ile mam budowniczych, bo zrobiłem sobie ich dość dużo. Dziesięciu. Wszyscy oczywiście siedzą i nic nie robią. No to szkołę niech zbudują. Szkoła, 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 gdzie... O, jest szkoła. I szkołę zbuduję gdzieś tu. Tu będzie git, mi się wydaje. Teraz się obudził, stał i gadał i wziął łuk dopiero. Dalej... Ym... O, tutaj będzie chatka zielarza na końcu tej drogi. No to jest też bardzo przyjemne budowanie takich zgliszczach, bo są już drogi z... Tutaj będzie druid. E, dalej. O, piwowar. To będzie tak mniej więcej tu. Tylko jeszcze drogę tutaj pociągniemy ten kawałek. Ale się zgubił pomiędzy placami budowy był. Dalej. Dalej, dalej. O, s-, no, to z tym żarciem przecież. Gdzie tu? Farma. Tutaj będzie jedna. Kolejna farma będzie gdzieś o tu. Tutaj będzie... Gdzie tu jest ten... O, tutaj będzie młynarz. I młynarz będzie jeszcze... Yy, Młynarz będzie jeszcze tu, o. I tu będzie jeszcze młynarz. Nie, nie, zaraz wszedł, wszedł na drogę, to nie. By mi usunęło drogę i bym musiał tracić swoje materiały. Mm, tu, o. Już tak. O, tak jest git. I jeszcze dwie piekarnie. Jedną dam... A poczekam, aż to zbudują. Muszę stąd wziąć kilku farmerów, bo przesada z tym. Ty będziesz farmerem. Tu. Ty będziesz farmerem. Hmm, mm. Tu. E, dobra. Jedz. I chodź tu. Tak samo. No, gdzie jest ten co tutaj? Dobra, jakiś ty. Ty nie pracujesz już tutaj. Tylko jedz. I będziesz farmer. I będziesz młynarzem, o. Tutaj. Tutaj studnię zrobić. Studnia, studnia, tu jest studnia. I jeszcze zrobię studnię. Studnię jeszcze zrobię tu. O. I jeszcze o ten warsztat zrobię. Zrobię tu. No, tak będzie git. W miarę już to jest zorganizowane. O, ile zbudowali. To ty będziesz druid. Okej. Zbieracz. Zbieracz ziół. Ty będziesz e, piwowar. Gdzie to jest piwowar? Tylko muszę mu zbudować tutaj ten studnię i ul, żeby miał z czego to wszystko robić. No ale koleś ma fajną czapkę, też taką chcę. Wyjmę ją zaraz z monitora. Ym, o, i tu. Teraz. Tu będzie druid. Tu będzie zbieracz ziół. <clears throat> Warsztat ciesielski. To... O, tego co damy. Cieśla.
Tylko muszę to zbudować najpierw. No kolej zawsze głoduje, głoduje, nie wiem czemu. Dobra, no to gdzieś. Tutaj muszę ściągnąć te kamienie, żeby zbudować koszary. To zdam tam dwóch gości. Albo trzech. Później będzie zbieracz kamienia, złota i żelaza. Tu. I... No, tutaj ładnie wszystko zbierają. No, tutaj też już zbudowane w dużo. Gdzie jest ten koleś? Tu dopiero. Ale jaką ma premię z doświadczenia? Sto... On chyba musiał być gdzieś na początku gry w-, na farmera zatrudniony. Bo to trochę się zbiera to doświadczenie. Dalej. Nie ty, ty. Aha, kolczuga. Um, piekarz. Piekarz, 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 chleb. Ty też będziesz piekarzem. No to są po prostu podstawowe takie rzeczy typu żarcie. Yy, I od razu dwójkę walnę. Dwójeczkę. I dam ją. No dobra, od razu tutaj. Żeby ci żołnierze nie mieli daleko. I tu drugą. Tutaj pociągnę tak drogę. Tutaj będzie tak palisada. Żeby było teren wojskowy nie wchodzić. Um, dobra, to ty będziesz tu piekarzem, tylko zbuduję ci tutaj też jakąś... Hmm. Hmm. A dobra, idzie koleś. To zbuduję ci jakąś tutaj studnię. Chodź, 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 chodź. Chodź, budowniczy. No bo tutaj właśnie ten zasięg budowania zależy, czy jest jakiś budowniczy w, budowniczy w pobliżu. Żeby mógł tam dojść, to zrobić. Tu mamy kolesia i młynarz piekarz. To wy dwaj chodźcie tu. Tylko ten młynarz już będzie tu. A ten piekarz będzie... Będzie, będzie tu. Możesz sobie zrobić więcej kolesi. Miej chłopca. Ym, dalej.
Tutaj, no zaraz sobie to wszystko zrobią. A czemu to jest, czemu to są cywile? Aha, ja im kaz... No dobra, nie, dobra, nie, no comment, już wiem, już wiem, spokojnie, już wiem, już wiem. Dobra, to tutaj wytniesz te sosenki. Zbierać drewno. I ty będziesz tutaj też zbierać nieobrobiony kamień. No, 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 no. O. Dobra. Ten wcina drewno. Czego? Dobra, już. To jest. Tutaj buduje się druga piekarnia. Jest studnia i ul. Jest. Tu nie ma tragarza. Trzeba to naprawić. Trzech cywili. Hmm. Mało. I to bardzo mało. Hmm, tu jest. To tutaj zbudujemy na takim ładnym terenie. O. Takie coś. I tylko im też trzeba zbudować tutaj farmę, żeby mieli czym karmić i trzeba im tutaj też uzgnąć studnię. Dobra, tutaj jeszcze ten teren wojskowy później zrobię. No i myślę, że teraz tak będę kończyć. Cześć!